Cześć! Jakiś czas temu napisał do mnie jeden z widzów z prośbą o pomoc. Janek, taki facet w średnim wieku, napisał w mailu, że spotkał się z nieprzyjemną historią samochodu, który miał być nieuszkodzony, bezwypadkowy, bez żadnej historii, jak nowy, no ale niestety okazało się, że właściciel zataił historię tego pojazdu, nie chciał podać winu, wykręcał i kłamał przez telefon i ten jeden z widzów, Janek, przejechał trzysta pięćdziesiąt kilometrów z Rzeszowa na Podlasie, żeby zobaczyć tą furę. Jak sprawdził W I N, no to okazało się, że auto było pokolizyjne, powypadkowe, po prostu uszkodzone, rozwalony przód. Zdjęcia normalnie zobaczył. Facet tamten sprzedający stał się bardzo nieprzyjemny. No i sytuacja jest tak ciężka, bo nawet za paliwo Janek nie dostał kasy. Uznałem, że to jest warte nagłośnienia, póki świeża sytuacja, bo to sprzed kilku dni. Dostałem od Janka to ogłoszenie B M ki, chodźcie, zobaczcie. Czwarta seria czterysta dwadzieścia osiem i niski przebieg, super stan. E, Mońki Podlaskie, pan Damian sprzedający. E, tu jest, tak wygląda ta B M K. No, w ładnym stanie, no nie powiem, że nie. sto tysięcy do negocjacji. Jestem ciekawy, czy u mnie też będzie ten facet tak e, kręcił. dziewięćdziesiąt jeden tysięcy przebiegu, e, dwieście czterdzieści pięć koni. E, I tu najważniejsze jest to, zobaczcie, że tutaj jest napisane bezwypadkowy, tak, że jest bezwypadkowy, stan techniczny nieuszkodzony. No i tutaj piękny opis, że piękny kolor, jakieś tam bajery i tak dalej. Zadzwońmy do pana. W sprawie tego ogłoszenia z B M W jest aktualne jeszcze?
Tak, jak najbardziej. Czy mogę pomóc?
Chciałem się zainteresować tym samochodem, właśnie szukam takiego coś fajnego, takiego troszkę mocy, wie pan jak to jest, tak, żeby, żeby fajna B M K była. Jestem fanem marki akurat.
To akurat dobrze pan trafił. Tutaj panu powiem, no super zabawka, podejrzewam, że będzie pan zadowolony.
Powie mi pan coś więcej o tym samochodzie, co to jest w ogóle za, za egzemplarz? Jest to coś wartego uwagi, czy nie? Bo już kurde powiem panu, że szukam, szukam, szukam fajnego auta i...
Nie, no jak najbardziej. Auto w super stanie jest, wyposażone, tak naprawdę jakieś takie szmery, bajery, wszystko się tutaj znajdzie, jakieś head-upy, nie head-upy, tego typu rzeczy. Super, jest naprawdę taki bogato wyposażony, jak sam szukałem dla siebie, to jednak e, zależało mi na tym, żeby to nie była jakaś bieda wersja.
Jaki tam przebieg jest rzeczywiście? Taki niski? dziewięćdziesiąt tysięcy?
Tak, tam dziewięćdziesiąt tysięcy z groszami to cały czas rośnie. Tutaj nie będę oszukiwał, jakby ja używam tego auta na co dzień.
A, jeździ pan, jeździ pan cały czas. Jakieś problemy, jakieś usterki, awarie?
Nie, nic, tam jakieś pojedyncze duperele porobiłem, że tam pokroju pompa wody, ale tak to w super stanie, nic, y, nie było żadnych problemów, w trasie mnie nigdy nie zawiódł, że tak powiem.
A ile on pali rzeczywiście? Pali te siedem litrów w trasie?
No to jest tak, że jeżeli przełączymy na ten tryb y, eko, no to to auto naprawdę jest strasznie ekonomiczne. Aż sam byłem w szoku, że przy tej mocy on potrafi aż tak nisko zejść.
Ja powiem panu, że szukam takiego dobrego, sprawdzonego samochodu, no i zależy mi na tym, żeby e, to było coś no takiego, takiego no dobry egzemplarz, no taki, że, żeby na lata było, bo mam też dziewczynę, pla-, w planach dzieci są i, i coś na lata chcę kupić już takiego, a wiadomo, że trochę mocy też chcę mieć pod butem, no i taki kompromis znaleźliśmy. Da, nada się ten samochód do, do rodziny z dziećmi?
I idealnie pan trafił. Bagażnik pojemny, to jest jednak Gran Coupé, ono się otwiera bagażnik razem z klapą bagażnika całą i szybą, więc yy, super się sprawdzi to auto. Bardzo pojemne, tam koło pięciuset litrów, jak dobrze pamiętam.
Z wózkiem jakbym przyjechał z, z dziewczyną, to zobacz, przemierzymy?
Jasne, jak pan chce, tylko żeby pan mi plastików nie porysował, nie?
Czy do bagażnika wejdzie?
Nie, na spokojnie, na spokojnie. Yy, jakaś historia tego samochodu naprawdę? Bo pan mówi, że bezwypadkowy.
Tak, nie, tu nic się nie działo, żadnych, żadnych wypadków, nawet stłuczek, parkingówek, nic z tych rzeczy.
Aha. Czyli lakier jest w idealnym stanie.
Tak, idealnie.
Niemalowany?
Słucham?
Niemalowany był, bo z miernikiem nie, nie będzie problemu przyjechać.
Nie. Proszę bardzo, proszę przyjeżdżać.
Spytam jeszcze jedną rzecz, bo ważna sprawa jest taka dla mnie, żeby właśnie mieć taką pewność. Tutaj nie wiem czemu nie wskoczył numer W I N. Jak klikam numer W I N,
Jak nie wskoczył?
No to
jak robię pokaż W I N, to tutaj jest takie no zero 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 zero, no tak jakby.
A to musi być jakiś problem ze stroną, bo na sto procent uzupełniałem W I N, żeby tam był wgląd do tego.
nie ma.
Okej.
To nie wiem, z czym jest to spowodowane.
Bo chciałem sobie sprawdzić właśnie ten samochód, czy nie jest kradziony i tak dalej.
Nic z tych rzeczy. Pan przyjeżdża, obejrzy, zobaczy, jest luks.
Jakąś historię ma.
Naprawdę. Takiego auta pan nie znajdzie nigdzie.
Podesłałby mi pan ten W I N, to, to ja bym sobie zobaczył. Ma pan teraz?
Wie pan co, nie, ma, nie mam jak teraz, ja aktualnie jestem w trasie.
Podyktuje pan?
Zapraszam dopiero jakoś tam po czwartku, najlepiej piątek, sobota na weekend akurat, żeby pan przyjechał, to pan zobaczy, obejrzy to auto. No mówię, ja jestem aktualnie w trasie, nie mam dowodu przy sobie, żeby móc panu go wysłać nawet, czy podyktować.
Ma pan dowód rejestracyjny, na, może przy sobie nawet, tam jest numer W I N.
Ale ja mówię, ja jestem w trasie, mnie aktualnie nie ma w domu. Ja nie mam jakby wglądu do tego.
Po prostu umówmy, umówmy się już tam. Na pewno wszystko jest dobrze z nim.
Tak, nie ma żadnych problemów, będzie pan zadowolony. Podejrzewam, że pan przyjedzie, obejrzy i od razu podpiszemy umowę.
No bo właśnie szukamy takiego auta zajebistego, takiego wręcz można powiedzieć, no taki.
Ja, mu, ja panu powiem tak, ja mam na, jak tam pan widzi, ja niedawno wystawiłem ogłoszenie, ja mam na weekend poumawianych ludzi. Jeżeli pan przyjedzie w piątek, zobaczy to auto, zerknie jak to wygląda, z czym to się je, podejrzewam, że od razu pan weźmie. No, a najlepiej, no mówię, im szybciej, tym lepiej, na pewno, żeby to auto się jednak nie sprzedało.
Czyli bez żadnej stłuczki był nigdy. Stan idealny jest.
Nigdy nic. Otóż to, wgarażowany, więc nie, tutaj nie będzie już żadnych kłopotów z tym.
A w środku jakieś przecierki?
Nie, przy tym przebiegu to tak naprawdę nic nie będzie występować.
Tak pytam, żeby już trochę naokoło polecieć.
No podejrzewam, że oczywiście no to auto jest jednak użytkowane na co dzień, ale na pewno nie ma żadnych takich istotnych widoków, żeby przecierać.
Dobrze, to ja, ja się z panem umówię na ten czwartek, piątek, jak pan tylko będzie, no to, to ja podjadę do pana i e, wezmę od razu zaliczkę jakąś, czy zadatek, jak pan tam widzi e, sytuację, żeby to było od razu wiadomo, że tam jak, jak, się, jak mi się spodoba, no to, to, to...
Jeżeli pan będzie ten Zadowolony panu się spodoba.
Od razu.
Weźmie pan dwa trzy tysiące po prostu i wtedy już podpiszemy umowę i będziemy mieli z głowy.
No to jesteśmy w kontakcie w takim razie. Jesteśmy w kontakcie, dam panu znać za chwilkę dokładnie, kiedy mogę wpaść, ale ja będę na pewno. Będę na sto procent.
Okej, no czekam w takim razie, czekam.
Dobra, dobra, bardzo dziękuję.
Dziękuję, do zobaczenia. Do usłyszenia, pozdrawiam.
Dam panu znać za, za pół godziny dam panu znać jak, jak z terminem.
Jasne, okej, okej, czekam.
Dziękuję.
Do widzenia.
E, tak specjalnie na koniec nawinąłem, żeby e, podkręcił się, że naprawdę ma kupca we mnie i żeby mi nadal ten e, e, te kłamstwa wciskał. No i co ja mam o tym sądzić? Kurde, no wygląda na to rzeczywiście, chłop dalej oszukuje. Jedziemy do gościa. Wy, uwaga, gdzie on jest? Mońki. Mońki Podlaskie. Jedziemy do Moniek Podlaskich. Handlarz wskazał miejsce spotkania w Białymstoku, więc pojechałem tam z operatorem kilka dni później. Ponad dwie godziny w jedną stronę. Wyobraźcie sobie, co by było, gdybym rzeczywiście jechał kupić to auto niby bezwypadkowe. Człowiek cały dzień poświęca, żeby zdemaskować tego oszusta.
Tak, słucham?
Dzień dobry, ja już jestem w Białymstoku. Gdzie się widzimy? W jakim adresie?
To będzie ulica Towarowa dwadzieścia osiem, przy skrzyżowaniu.
Dzień dobry!
Witam, witam.
Dojechać do pana to masakra, hej!
No jednak Wielkie Podlasie. To jest to auto, o którym mówiliśmy.
Zajebisty. Zajebisty. No.
Jakieś pytania, coś?
Ba- bardzo ładny samochód. Po...
No trochę sobie to włożyłem jednak, nie?
Powiem, że, że na żywo jeszcze lepiej się prezentuje. No o to chodzi. My szukamy, mam taką dziewczynę, teraz będziemy, chcę się w ogóle oświadczyć i tak dalej. No raczej już taka stabilna relacja. To fa- fajne takie, takie na przyszłość rodzinne, ale też no kłóciliśmy się trochę o to, że, żeby miało trochę więcej mocy.
Mhm.
Chciałem trochę więcej mocy w tym aucie.
Nie no, takie...
Tu ile jest? dwieście czterdzieści ko- tu, tu dwieście czterdzieści koni.
Auto akurat super będzie. dwieście czterdzieści pięć dokładnie. Tak.
dwieście czterdzieści pięć, no.
No nie no, to już fajne jakieś szmery, bariery, jakieś otwieranie klapy bagażnika nogą, head-up na szybie. Nie no, to podejrzewam, że narzeczona będzie zadowolona jednak. Auto super się sprawuje.
Nogą otwieranie? Serio?
Tak, tak.
Ale to do, dołożyłeś sam, czy...
Nie, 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 to jest seryjnie.
Jak to zrobić?
A.
A to nie z kluczyka?
Proszę bardzo.
Poważnie? To tego nie, nawet nie wiedziałem. Jak to zrobić? O kurde. To pierwsze auto, które oglądam z tych B M-ek.
Mhm. dziewięćdziesiąt tam parę tysięcy kilometrów ma przejechane. Jeżdżę nim od półtorej roku.
Ile ma dokładnie przebiegu?
Musi pan zerknąć, bo nie chcę panu okłamać.
No, Robert, no ty, śmiało.
Damian, miło poznać.
Miło poznać.
Pan odpali go.
<laughs> Na ty, śmiało, nie ma problemu. W podobnym wieku jesteśmy.
A, wie pan, ale to tak ciężko.
Robert, Robert, nie ma problemu.
dziewięćdziesiąt jeden pięćdziesiąt, pięćset.
Dziewięć, okej. A tu check engine się pali?
Nie, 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 to tylko przy tym.
Tu kontrolki.
No ale...
Ile, ile lat masz ten samochód?
Dwa lata, niecałe.
Okej. Dwa lata.
Nie, no ogólnie...
Jakieś kolizje, jakieś wypadki?
Nie, nic. Tak jak go sprowadziłem, to nic a nic, żadnych nawet parkingówek tutaj nie było.
No, felgi nawet widzę w bardzo ładnym stanie.
No, felgi akurat są w miarę świeże.
Jeszcze raz?
Felgi w miarę świeże.
Aha.
Eee, kupiłem je pół roku temu, coś takiego.
Dechroming tutaj był?
Tak, był rechronik przeprowadzony w pełni. Tutaj felgi właśnie były zmienione, energii przednie, lustereczka, plus tam dyfuzor dołożony. Bity nie był, nic z tych rzeczy, taki naprawdę zadbany egzemplarz, nie będę oszukiwał.
Naprawdę?
Tak, no.
Bo, bo yy, mówiłem, że, że zależy mi strasznie na tym, żeby on był, no, bez... Nie będzie problemu, żeby się nim przejechać.
Tak, tak, nie, nie ma problemu, śmiało.
Ja na, na pasażerze czy, czy coś to nie ma problemu. Chodzi o to, żeby sprawdzić go przed, przed zakupem. No.
Nie, no rozumiem.
Bo przyjeżdża chłop z gotówką z Warszawy przyjechałem.
Auto. A, to kawał drogi wam pokonał po to auto. Tu u was nie ma takich aut? <laughs>
Nie, tutaj, bo fajny jest stan tego auta, no bo przebieg niski. No i szukałem bezwypadkowego, tak jak, tak jak mówiłem wcześniej.
Nie, tutaj to nie będzie żadnych problemów z tym.
No ale...
Wsiadać i jechać tak naprawdę.
Ale, ale yy, naprawdę, no bo aż się wierzyć nie chcę, bo co... Yy, sprowadzony był bez żadnej stłuczki, bez, bez wymiany żadnych rzeczy, taki jak salonowy?
Nie, nic nie było w nim robione.
Przejedźmy się nim, to yy, przewiezie mnie pan, czy...
Proszę bardzo, wsiadamy.
Kurczę, fajny wóz, fajny, fajny samochód. Opa. Ile miał przebiegu, jak go kupiłeś?
siedemdziesiąt pięć?
Okej. No dobra, no. Takie, żeby hamowanko sprawdzić, coś takiego.
Okej.
Mm. I co, i, i, i bez żadnych tych, bez żadnych przygód przez to, co tylko wymiana oleju.
Od samego początku on był serwisowany. On ogólnie ma coś takiego, że on się strasznie długo dogrzewa.
Aha, a to jakiś może problem jest z nim.
Nie, to te silniki tak mają do siebie. Tu już jest poprawiony silnik, bo tam jest pompa oleju zmieniona i coś tam jeszcze, nie? I one strasznie się długo nagrzewają, ale że to jest jakby norma w tych silnikach.
Okej.
Komplet opon, zimówek, wszystko jest, nie ma problemu, tak.
A dorzucasz?
Tutaj już wszystko cenie.
Jeszcze na letnich jest.
Tak, to są jeszcze letnie.
A sprzedaż na fakturę? Yy, to tam V A T marża jest, chyba że podatku nie trzeba płacić.
Nie, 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 ja tu prywatnie sprzedaję, więc tutaj akurat e, tylko i wyłącznie umowa kupna-sprzedaży zwykła.
Okej, okej, rozumiem. No dobra, to trzeba doliczyć co tam dwa procent, czyli co tysiąc, dwa tysiące złotych.
No, coś koło tego będzie w tych granicach.
W jakiej cenie tam y, sprzedawałeś ten samochód?
Jest wystawiony za dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy.
Okej. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Do negocjacji, no bo tyle przejechałem, no to...
Delikatnie. No delikatnie możemy coś porozmawiać na ten temat.
A...
No dobra, zobaczmy go jeszcze. Tak to jeździ fajnie, prosto. To najważniejsze. Ale ja go sobie sprawdzę, bo tu ma W I N. Wiesz co, umówmy się, że jak będzie naprawdę wszystko w porządku, to ja nawet sto tysięcy za niego dam. Bo
Coś mi tutaj, coś pan kręci. Nie słyszałem o czymś takim, żeby ktoś dokładał.
bezwypadkowy to warto. A teraz sprawdzimy W B A cztery C dziewięć.
Wydaje mi się, że powinno by być wszystko ok.
Tak?
Tak, tak.
Sprawdzimy, bo tak jak mówiłem od początku w zasadzie naciskałem na to, że szukam bezwypadkowego. E, zaznaczyłeś w, w ogłoszeniu, że ma być bezwypadek.
Tak, tak.
Tam na, na ogłoszeniu bezwypadkowym.
No.
Mam już, mam już raport.
Tak? I co tam?
O, wczy, wczytałem sobie. To jest twój samochód ze Stanów.
No, no, no.
dwa tysiące piętnasty rocznik. I tak wyglądał.
Nie, no nie ma opcji, to nie jest ten samochód.
No i jest ten samochód.
No przecież no widać, no. Nie ma opcji, no przecież pan spojrzy na zderzak, tu wszystko przecież jest wszystko okej, nie?
No to jest, to jest cały przód, znaczy cały, to naciągane słowo, ale jest, jest po wypadku. E, bo to nie jest duże uszkodzenie, ale no Widzisz.
To nie, sobie jaj nie rób. Przecież sam widzisz, że auto jest w dobrym stanie, to na pewno nie jest tak.
Nie, poważnie. Jest w bardzo fajnym stanie i nawet e, przyjrzałem się wcześniej, że jest spasowany, ale e, teraz już na poważnie mówiąc, e, jadąc tutaj e, bardzo mi śmierdziało to, że nie chcesz powiedzieć o tym, że, że jest, e, sam widzisz.
Nie, nie, nie. No przecież mów, to nie jest to auto, no.
To jest twojego winu.
Nie denerwuj mnie.
No ale to jest twojego winu. Ale to jest twojego winu.
Słuchaj, mówię ci, że to nie jest to auto. Nie, no słuchaj, weź.
Ale jest uszkodzony.
Mówię ci, że to nie jest to.
Jest uszkodzony, jest powypadkowy, jest pokolizyjny.
Dobra, to się...
Jest...
Dobra, nie, to nie, ja z tą dyskutować nie będę.
No ale sto tysięcy do... chciałem dać za ten samochód, gdyby nie był wypadkowy.
Dobra, dawaj dziewięć pięć i piszemy.
Teraz z całym szacunkiem, nawet za pięćdziesiąt tysięcy nie chciałbym tego auta, ponieważ... Yy...
Dobra, człowieku, weź mi już dupy.
To jest bardzo... Ale to jest bardzo nieuczciwe zachowanie.
W takim razie.
To, to co robisz, to jest bardzo nieuczciwe. Yy, jeżeli zrobiłbyś yy, normalne ogłoszenie z normalnymi uszkodzeniami, ktoś by kupił samochód, który jest ze znaną historią. A tak nie chciałeś podać w ogłoszeniu winu i teraz już rozumiem dlaczego. Napisał do mnie gość, który się z tobą spotkał i się okazało, że sprawdził samochód i jest bezwypadko- powypadkowy.
Co ty kurwa tutaj, jaja chcesz sobie ze mnie jakieś robić, czy co?
Nie, nie robię sobie jaj. Człowiek napisał do mnie...
A ty mówisz, że kolega tu już przychodził, teraz ty teraz?
Tydzień temu był taki gość starszy, pamiętasz?
No?
I dokładnie podobna sytuacja. Chciał dla rodziny samochód e, i wkręcałeś mu, że jest bezwypadkowy. Gościu, no tak się nie robi po prostu.
Ty jesteś z tych YouTube'ów.
No, <laughs> no ale co to zmienia? Co to zmienia?
I co, i tamten twój ziomek też. Gdzie jest kamera?
Nieważne, nieważne. E...
Dobra, weź, daj mi spokój, weź. Nie chcę mi się z tobą rozmawiać, nada.
Jeszcze zdjęcie zrobię.
Sami widzicie. No dobra, zestresowałem się na końcu. Sami widzicie, jak to wygląda. Nagrywasz? Yy, gościu cwaniak chciał oszukać, dlatego nie podał numeru W I N, bo... E, czekaj, bo zawraca. Jedzie, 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 nagrywaj. Nagrywaj.
A, jeszcze jedno, koleżko.
Słucham?
Jak zobaczę jakiś filmik na YouTubie czy cokolwiek, to inaczej porozmawiamy.
Ale dlaczego oszukujesz? Powiedz mi.
Nie oszukuję, kurwa, ci powiedziałem.
Oszukujesz, mówisz, że jest bezwypadkowy. dwieście kilometrów przejechałem.
Dobra, człowieku, ja cię tylko ostrzegam. Jak zobaczę jakiś filmik, cokolwiek...
Nie dodam cię, nie, do, nie, nie dodam twojej twarzy, ale nie oszukuj.
Ale to nie chodzi o to, zobaczę jakiś filmik, to cię znajdę. Cię dorwę i zobaczysz, co się z tobą stanie.
Oczywiście, że dodam, ponieważ takie zachowania są straszne. Trzeba to piętnować.
Podobał ci się bagażnik, to będziesz w tym bagażniku siedział. Na razie.